W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak w Jabba Place, czyli w Jabba to ten potwór taki gruby, który chce zabić Hana Solo, nie? U niego jest ten ogromny, u Jabby jest taki potwór. Dzisiaj im pokażę, jak się do niego dostać. Dobra, zaczynamy. Przewinę, aż się naładuje. Dobra, siema, już wróciłem. I tam był widoczny na tym tle taki ogromny potwór. Teraz właśnie pokażemy, o to w tym filmiku chodzi, żeby pokazać, gdzie on się znajduje i jak do niego wejść, bo tam można wejść i on was może pożreć. To też pokażemy, co on może z nami zrobić. Pokażę, że on je. Je. Zobaczcie, idziemy tędy. Ech, tylko jest pech. Musimy speedem biec. Nie zadawać się z tymi debilami tam. No i widzisz, co się stało. No, sorry, sorry za te słownictwo, ale dobra. Gramy jeszcze raz i biegniemy tam. Patrzcie, tutaj oczywiście zaczynamy w piątce. Żeby tam dojść, trzeba iść tymi schodami tutaj, oto. I tutaj wbiec szybko. Tam. Tutaj nie... Tutaj trzeba wskoczyć. I patrzcie, co on nam może zrobić. Podejdźmy.
Ale on już...
Ale tu masz wejść. Jeju, czy ty rozumiesz? Podejdź. Mówię ci. A! Ja. Tak dla ciekawskich teraz pokażę, jak się stamtąd można wydostać. Sorry, muszę od początku przez jakiegoś gnoja. Dobra, no to pokazuję wam, jak się stamtąd wydostać. Najlepiej to iść bokiem i tak trochę do niego strzelać. Oczywiście jego się nie da zabić. Biegnijmy. Ła! I patrzcie, i wyszliśmy do bazy złych. I będzie taka fajna fontanna. Widzicie? Jesteśmy w takiej rzeczce. To nie rzeczce, tylko takiej jeziorku. <laughs> Nie? A to jest już nasza. O, przejęli. Dobrze, dobrze. No to chodźmy się dać zjeść. Oto wchodzimy tam i już koniec filmiku. Idź tam szybko. Dobra, no to koniec. Będziemy mówić już trochę więcej później. No to cześć, pa. Widzicie, co się ze mną stało? To mówię cześć, bo już mnie nie zobaczycie. <laughs> Hehe.